Cześć kochana, to co dzisiaj malujemy?
No bo ja idę na moją pierwszą randkę. Ojej, proszę pani, czy wszystko w porządku?
Przepraszam. Pierwsza randka. O, jakie to emocjonujące! A powiedz, kochanie, ile ty masz lat?
15.
Wspomnień czar. Właśnie na takiej pierwszej randce powstała moja malutka, już nie taka mała Jessica.
Co? No i ogólnie to był taki mój crush szkolny.
A co to jest ten crush?
No w sensie taki ktoś, co się podkochuje.
A jak to się pisze?
No. Cyry, usy, chy.
A, Krus, Krus, okej, wszystko jasne. <laughs>
A co pani właściwie robi z tą mąką?
No jak to co? No puder ci świeży przesiewam, kochana. No takie ważne wydarzenie, mówię. <laughs> Zaszaleję.
No ale to się wszystko sypie na podłogę.
Kurczę, no! O, no znowu miski zapomniałam, że się roz... A to odkurzaczem wciągnę i z powrotem. <laughs> Kochana, gdzie wy na tę randkę idziecie? <laughs>
Do kina.
Do kina! A który to będzie twój chłopak, kochana? <laughs>
No byłby pierwszy.
To wiesz, kochana, jak się nie uda, to wiesz, jak to mówią. <laughs> Pierwszy chłopak jest jak naleśnik do wyrzucenia. <laughs>
A pani ile miała chłopaków?
Dobre pytanie, kochana. Momencik. Ale, że w gimnazjum? Kurczę, wykrzywiła się troszeczkę. <laughs> Pyk! I gotowe! I naprawdę mu się to spodoba? Ale oczywiście, kochana, pamiętaj, że przede wszystkim liczy się to, co masz tutaj. W łopatce? Nie no, w sensie, że w sercu.